Dobry widzowie, dzisiaj kolejny film. Tak, ten odkurzacz już widzieliście, to jest 51, ale mam wam do pokazania jego rozwojową wersję, czyli 168. To jest wersja eksportowa z silnikiem ZZSD typ 110, Mondilec, taki z takim srebrnym wskaźnikiem. Do 51 jest on prawie że podobny, no różnią się tylko kolorami i tym, że 51 nie miały wskaźnika. No nie każde, bo na przykład 51 z rączką miały wskaźnik i inne tam już młodsze 51 miały wskaźnik. No one się tak o tutaj prezentują. Także tak. Ja teraz Wam pokażę do nich zestawy. No tak, nie będę wyciągać całego kartonu do 51, choć... O, tutaj są karton, tutaj są rzeczy, karton i instrukcja, ale to nieważne. To tak, tutaj mamy 51. Taka typowa podwójna rura. No i taka. Teraz sobie tutaj zobaczymy. Tutaj mamy tabliczkę, to jest 0676, typ 51. Teraz sobie zobaczymy do worka, jak to w środku wygląda. O, widzicie, tam troszkę śmieci jest. Także tak. Zamkniemy teraz tą pokrywę, ja muszę zrobić cięcie. Już tutaj go poskładałem, no to teraz go zobaczymy od tyłu. No to jest taki sam jak w 168. Ten. No. Teraz wyjmę kabel, żeby wam wtyczkę pokazać. Wtyczka taka, wymieniłam ostatnio. No i teraz wam pokażę, jak on działa. No dobra. No i tak on chodzi. No i teraz wam pokażę 168. No to tak, 168 wygląda tak. Tutaj jest pokrywa tylna. To może zacznijmy od tej pokrywy. Jest taki sam no, klawisz jak 51. To jest 51. Tak wygląda pokrywa tylna. Pokażę wam teraz przewód. W sensie wtyczkę. Tu bardzo ciężko wychodzi, muszę ten mechanizm nasmarować. Także tak, taka jest wtyczka. No i teraz pokażę wam worek. Worek wygląda tak o, tak wygląda pokrywa. Także tutaj są już śmieciuchy, bo nim sobie teraz będę odkurzać na co dzień. No i tak wygląda worek, bardzo ładny w takie wzorki. Robię cięcie i wam pokażę, jak on działa. No dobra, to teraz go włączę.
No i zwijacz w nim działa, już Wam to zaprezentuję. O, tu się zawinęło. No i zwinął kabel. No to teraz tak trochę konstrukcję Wam ich pokażę. No jak wyglądają od środka. No to tak, ja już je rozmontowałem. Teraz Wam zaświecę latarką, jak to wygląda od środka. Tu mamy silnik SK10C z zakładów ASPA, czyli aparatury spawalniczej. Tutaj mamy taki włącznik. No i tutaj mamy mechanizm zwijania. A teraz 168. Widzimy różnicę po montażu silnika. Tutaj silnik jest osobno zamontowany, a tutaj jest silnik zamontowany razem ze wspornikiem zwijacza. No to tak. Mamy tutaj eksportowy silnik typu 110. No i tutaj już od razu możemy zauważyć, że tutaj da się kable od zwijacza odpiąć, a tutaj już nie. Tutaj są na stałe zrobione. No i tak, tutaj tak to wygląda. Tutaj mamy w ogóle inne mocowanie. No i już mamy taki plastikowy włączniczek. No i ogólnie tak to wygląda. Ogólnie w 1979 roku te odkurzacze zostały zunifikowane do jednego modelu, albo 168, albo 168S. Do 79 roku ogólnie 51 to 51, 168 to 168, ale po 79 roku były to już odkurzacze 168. Możemy już zauważyć tutaj zupełne różnice. Na przykład tutaj widzimy, no niestety tabliczka jest zmazana, ale widzimy napis 168. I tutaj widzimy napis 51 i jeszcze tabliczka jest metalowa. Odkurzacz jest z 80 roku. No i to jest eksportowy typ Mondilec, ten 168. Jeszcze tutaj sobie zobaczymy, jak one wyglądają. Teraz tak, tu jest zwijacz 51, tu też jest zwijacz. No ale już od razu widzimy, że tutaj jest ogólnie troszkę inaczej to wygląda, jeśli chodzi na przykład o montowanie silnika, o czym już mówiłem. No to tak, tutaj mamy pokrywy. O.
Pokrywa. Tu jest kolejna pokrywa. No i tu jest taka podwójna rura, kolejna, która jest wypożyczona do 168, bo mam dwie takie rury podwójne. Jedna jest do 168, a druga jest do 51. No teraz je zmontuję, no i powiem Wam jeszcze kilka słów o nich. Myślę, że już wystarczająco Wam o nich opowiadałem, więc teraz przejdziemy do testu, jak one zbierają. Teraz przejdziemy do testu odkurzania. Jak widzicie, odkurzacz bardzo szybko zbiera brudy, które zostały pozostawione na dywanie. Teraz czas na 51. Kolejna 51. Jak widzicie, oba odkurzacze sobie poradziły. Dziękuję Wam za obejrzenie filmu razem z moimi zelmerykami dwoma. No i zapraszam Was za niedługo na kolejne filmy. Cześć!